Chwała Bogu. Nazywam się Małgosia. Chciałabym podzielić się z wami świadectwem mojego nawrócenia. Przez całe życie byłam związana z Kościołem katolickim. Przyjęłam wszystkie sakramenty. Raz byłam bliżej, raz dalej od Boga. Był okres w moim życiu, gdy mówiłam, że jestem wierzącą, niepraktykującą. Aż w dwa tysiące czternastym roku poznałam mojego męża Romana, który pochodził z bardzo religijnej rodziny. I on zaczął mnie zachęcać, abyśmy razem uczestniczyli w mszach świętych. Chętnie się zgodziłam i od tego czasu nie było niedzieli lub święta, abym nie uczestniczyła we mszy. Bardzo chciałam poznać Boga i mieć z Nim relację. Zaczęłam nawet czytać Biblię, ale niestety nic z niej nie rozumiałam. I tak nadal tkwiłam w tradycjach i religijności, nie znając Boga, nie znając Jego słowa. Ten okres trwał przez dziesięć lat. Wszystko zaczęło się zmieniać pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Była to pierwsza niedziela Adwentu. Jak zwykle uczestniczyłam we mszy i ksiądz mówił o postanowieniach adwentowych. Zaczęłam się zastanawiać nad swoim postanowieniem. Chciałam, aby to było coś, co na zawsze odmieni moje życie. Coś, co naprawdę przybliży mnie do Boga. Modliłam się i nagle usłyszałam głos, który mówił: czytaj Słowo Boże. Tak było przez całą mszę, ten sam głos powtarzał, powtarzał, czytał Słowo Boże. Gdy wróciłam do domu, poszłam do Romana i mówiłam, że postanowiłam, że będę codziennie czytała Biblię. Wzięłam Biblię do ręki, usiadłam w kuchni i zaczęłam się modlić. Boże, każesz czytać mi Twoje słowo, więc bardzo Cię proszę, daj mi ducha mądrości, aby mogła je zrozumieć. Otworzyłam Nowy Testament, zaczęłam czytać i stał się cud, bo naprawdę rozumiałam słowa Boga. Rozumiałam, co chce mi przekazać. Czytałam codziennie, modliłam się i rozważałam słowa zawarte w Piśmie. Gdy trafiłam na jakiś fragment, którego nie rozumiałam, to działo się coś niesamowitego. Bóg sam przychodził z odpowiedzią. W ciągu dnia natrafiałam na różne filmiki, kazania, fragmenty nauczeń w internecie, które dokładnie tłumaczyły to, czego nie rozumiałam. Wiedziałam, że to nie przypadek. To Bóg prowadzi mnie krok po kroku i pokazywał, że jest ze mną. Im więcej czytałam Pismo Święte, tym bardziej otwierały się moje oczy. Zaczęłam dostrzegać, że niektóre nauki i praktyki, które znałam z Kościoła katolickiego, nie znajdują potwierdzenia w Biblii, a czasem nawet je zaprzeczają. Kiedy zrozumiałam, że przez całe swoje życie wierzyłam w coś, co nie było prawdą, nie znałam prawdziwego Boga, zaczęłam płakać. Serce mi pękało i pojawił się strach. Co dalej? Przecież wszyscy, których znam, są katolikami. Przecież teraz zostanę sama. Co mam robić? Na pewno nie wrócę już do kościoła, ale co mam robić dalej? Płakałam i modliłam się do Boga, aby mi pomógł, bo nie wiedziałam, co robić. Nie musiałam długo czekać na Bożą odpowiedź. Kolejnego dnia natrafiłam w internecie na stronę Getsemani, którą prowadził Sebastian, Sebastian wraz ze swoją żoną Pauliną. Czytali oni Słowo Boże, rozważali je i ciągle powtarzali, żeby każdy człowiek sam czytał, nie słuchał na oślep tego, co mówią inni. Powtarzali, że Słowo Boże powinno być tłumaczone Słowem Bożym. Nic nie wolno do niego dodawać ani odejmować.
Zobaczyłam, że nie jestem sama, że jest mnóstwo takich ludzi jak ja, którzy chcą iść tylko za Chrystusem, a nie za żadną religią. Bóg dał mi nawet w pracy taką osobę, Klaudię, która również zaczęła czytać Słowo Boże i się nawróciła, z którą mogłam rozmawiać o Jezusie i która się ze mnie nie śmiała i nie uważała mnie za wariata. Od tej chwili Jezus Chrystus stał się numerem jeden w moim życiu. Zasypiam i budzę się z myślą o Nim. Mówię o Nim wszędzie, gdzie jestem. Modlę się godzinami własnymi słowami, czytając Pismo Święte, śpiewając psalmy i pieśni uwielbienia. I właśnie w czasie takiej modlitwy, gdy modliłam się o moją córkę Zuzię, gdy prosiłam Boga, aby odmienił jej serce i zachowania, Pan Bóg pokazał mi, jaką ja jestem córką. Ile razy, przykrość, ile razy sprawiłam przykrość mojej mamie, jak ona przez moje zachowanie bardzo cierpi. Zaczęłam płakać. Po raz pierwszy w życiu poczułam prawdziwą skruchę, prawdziwy żal za grzechy. Moja mama była w tym czasie w Niemczech. Miała wrócić tydzień później. Przez cały tydzień Pan Jezus pracował w moim sercu, a gdy moja mama wróciła do domu, zeszłam do niej, zaczęłam płakać i przepraszać ją za wszystko to, co złe jej uczyniłam. Przeprosiłam również mojego tatę. Rodzice mi wybaczyli, ale to nie był koniec mojej skruchy. Pan Bóg pokazał mi jeszcze, jaka niedobra byłam w stosunku do mojego szwagra i jego żony. Jak źle o nich mówiłam, jak źle o nich myślałam, jak bardzo im zazdrościłam. Nawet nie wiem, kiedy te okropne rzeczy zagnieździły się w moim sercu. I znowu płakałam, przepraszałam Boga, ogromnie tego żałowałam. Pojechałam do szwagra i szwagierki, wszystko im wyznałam, przeprosiłam i prosiłam o wybaczenie. O dziwo Weronika powiedziała mi, że nigdy nie słyszała, abym ja o niej źle mówiła, ale ja to wiedziałam i po tym, jak Bóg dotknął mojego serca, to nie mogłam nie pójść i nie przeprosić. Wybaczyli mi. Od tego czasu Pan Bóg pokazuje mi wszystko to, co złe zrobiłam w życiu, a ja chodzę i naprawiam to, co jeszcze da się naprawić. Przestałam przeklinać, przestałam złorzeczyć, przestałam się gniewać. Wszystko, co złe, zabrał Bóg. Mój mąż okazał się dla mnie wsparciem. I chociaż cała rodzina odwróciła się ode mnie, gdy powiedziałam, że odchodzę z Kościoła katolickiego, pomimo iż źle o mnie myślą i mówię, i mówią, ja nie mam zamiaru zejść z wąskiej ścieżki, która podążam za Chrystusem. I nie wypie- i, i, a za rodzinę modlę się i im błogosławię. Pan Bóg nie zostawił mnie samej. Któregoś razu, gdy oglądałam kanał Getsemani, zobaczyłam komentarz, który był podpisany Kościół Pana Jezusa Chrystusa w Kościerzynie. I o dziwo był to w tym, było to w tym czasie, gdy modliłam się i prosiłam Boga o społeczność wiernych, takich, którzy też podążają tylko za Chrystusem. Miałam ogromne pragnienie w sercu, aby znaleźć takich ludzi, którzy kochają bezgranicznie Boga, którzy oddają Mu cześć i z którymi i ja mogłabym się modlić i tę cześć oddawać. Od razu sprawdziłyśmy w internecie, co to za wspólnota, kiedy odbywają się nabożeństwa, gdzie dokładnie się ona znajduje. Postanowiłyśmy z Klaudią tam pojechać. Przyznam szczerze, że bardzo się stresowałam, lecz gdy tylko przekroczyłam próg zboru, okazało się, że niepotrzebnie się denerwowałam. Ludzie, których tam poznałam, okazali się bardzo ciepli, pełni Bożej miłości, naturalni. Nikt nas nie oceniał, wręcz przeciwnie, czułam, że naprawdę im na nas zależy. Dziś dziękuję Bogu, że postawił ich na mojej drodze.
Wiem, że przede mną jeszcze daleka droga, ale idę już nie sama. Idę z Jezusem, z moim Zbawicielem, z moim Panem i Przyjacielem. I tak jak napisane jest w Ewangelii Jana osiem trzydzieści dwa, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Dziś wiem, że tą prawdą jest Jezus i niczego więcej nie potrzebuję. Amen.